Cześć moi piwomaniacy. Dzisiaj będzie piwo z cyklu Pamiętniki z wakacji. To jest czeska desitka z browaru z Grudziądza. Strzeleckie. 10% BLG, 4% alkoholu. Te piwo już otworzyłem, ponieważ nagrywałem pierwszą część, ale mi nie wyszła z powodów technicznych i nietechnicznych. Nie o tym. Co my tu mamy? To jest czeska desitka dziesiątka. Jedna rzecz, która mnie bardzo mocno zastanawia w tym piwie, jest fakt tego, że w aromacie mocno intensywnie buchają aromaty owocowe, plus czuje się taki delikatny aromat miodowy. Na backstage'u dałem spróbować tego piwa i dostałem informację, że to jest piwo owocowe. Właściwie w lagerze czeskim owoców nie powinno być, więc tak naprawdę na pierwszy rzut oka, zresztą ta barwa też nie jest taka zachęcająca, coś z tym piwem się już dzieje, tak? Mało słodowo, może tak delikatnie słodowo, trochę chlebowo, ale na pierwszym planie jakieś owoce, czyli tak nie najlepiej. Spróbujmy. Jest wodniście, jest delikatnie, ale czuje się też takie owocowe aromaty wychodzą, czyli to piwo może być już trochę popsute. Generalnie coś z nim się dzieje. Mamy datę właśnie, to jest piwo o dziwo pasteryzowane. Najlepiej spożyć do 3 listopada 2023. To może jest odpowiedź, dlaczego ono jest takie, jakie jest. Ten aromat przypomina mi moje domowe piwa, te, które jakby troszkę już zaczynają się psuć. Odbiega te piwo zdecydowanie od czeskich lagerów, czeskich desitek, więc powiem szczerze tak. Jeśli będziecie w Grudziądzu, jeśli kupicie świeżą desitkę, zapewne będzie ona lepsza. Te piwo jeszcze nie jest definitywnie popsute, odbiega jakby od swoich wzorców, od swoich jakby założeń, ale gdyby ktoś się nie znał, to by powiedział, całkiem ciekawe piwo, aczkolwiek dla mnie tak pół na pół. Dla kogo to piwo, o ile będzie świeże, mógłbym polecić. Na pewno dla tych ludzi, którzy lubią bardziej słodkie, lekkie piwa, troszeczkę chmielone, bo tutaj trochę goryczki się pojawia. Ale ogólnie rzecz biorąc, te piwo mi nie weszło. Wypiję, wymęczę, ale no może kupię świeże, tak? Nie wiem. Słuchajcie, tymczasem moi drodzy piwomaniacy, zapraszam na kolejną degustację. Mam nadzieję, że ta degustacja była króciutka. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!